Nastąpiło już. Wybór komisji skrutacyjnej. Oczywiście po otwarciu obrad wybór przewodniczącego, bo to było oczywiste.
Ale proszę czytać, a nie komentować.
Potem wybór komisji skrutacyjnej. Przepraszam, otwarcie obrad, wybór przewodniczącego obrad, wybór, stwierdzenie kworum, wybór komisji skrutacyjnej, sprawozdanie prezesa, sprawozdanie CKR. Przepraszam bardzo. Informuję, że myśmy to o drugiej w nocy uchwalali, bo taki był ten i nie do końca. Jeszcze raz. Jeden, mam już teraz, czytam już teraz porządnie. Otwarcie obrad. Wybór, otwarcie obrad przez prezesa oczywiście Sądu Naczelnego. Stwierdzenie kworum. Wybór przewodniczącego obrad i prezydium. Ustalenie dalszego porządku obrad, czy jesteśmy w tym punkcie w tej chwili. Wybór komisji skrutacyjnej. Sprawozdanie prezesa. Sprawozdanie Centralnej Komisji Rewizyjnej. Sprawozdanie Rady Sygnatariuszów. Dyskusja nad absolutorium dla członków Rady Głównej. Głosowanie nad absolutorium dla członków Rady Głównej. Wybór Rady Głównej. Wybór Straży, wybór Centralnej Komisji Rewizyjnej, uzupełnienie składu Sądu Naczelnego. Następnie uchwalenie, wniosek konwentyklu o nadanie statusu członka honorowego panu Stanisławowi Michalkiewiczowi. Następnie wybór, następnie jest uchwalenie regulaminu konwentyklu, potem uchwalenie poprawek do statutu, uchwały konwentu i zamknięcie obrad. Jest jeszcze punkt dodany, on był osobno dodany i uchwalony przez konwentykl, w punkcie zaraz po poprawkach statutowych ustalenie wysokości składki członkowskiej. Ponieważ i tak nie ma tego typu kartek, przeczytałem, ja panu przewodniczącemu przekażę kompilację, bo to jest na dwóch kartkach było jest zrobione. Myśmy to w nocy nad ranem już zrobili na konwentyklu.
Ja zgłosić głos przeciw.
Nie, to nie, ja muszę to zgłosić, przepraszam.
W związku z tym aha.
Głos przeciwny musi być zgłoszony.
W
Panie Przewodniczący, musi być głos za, głos przeciw. Chciałem wystąpić przeciw temu wnioskowi.
Znaczy się, chce pan to umotywować, tak?
No, tak.
Dobrze, bardzo proszę.
Otóż nie wiem, dlaczego nie ma mikrofonu. Ale tu poproszę mikrofon. A to będzie bardzo krótkie motywowanie. No nie może być partii, nie może być sytuacji, w której partie... Słuchaj tam?
Nie, nie działa. Nie działa. Włączyć może. Dobra, nieistotne.
Włączony.
Niech pan mówi. Niech pan mówi.
A teraz? O! Proszę Państwa, nie może być tak, żeby partia, która mówi o otwartości i jawności życia publicznego, utajniała własne, zupełnie formalne obrady, na których siedzi sto ileś osób, prawda, i tak wszystko wycieknie prędzej czy później. Jest to zupełnym absurdem, żebyśmy zaczęli od tego, żeby utajniamy własne obrady, natomiast mówimy tutaj, jak nie w rządzie, prawda, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, rząd utajnia. A my zaczynamy od utajnienia. Jestem zdecydowanie przeciwny temu wnioskowi.
Rozumiem, można mieć takie podejście. W związku z tym, że był to wniosek formalny, padł głos za, padł głos przeciw, przystępujemy do głosowania. Kto jest za?
Ale przepraszam, proszę sformułować wniosek. Jak
Pytanie.
Treść uchwały, tak.
Proszę o odczytanie. Mikrofon.
Konwent UPR wyraża zgodę na rejestrację dźwięku i obrazu obrad konwentu. Jednocześnie w trosce o dobro partii zakazuje się samowolnej publikacji i udostępniania jakichkolwiek materiałów audio i lub wideo z obrad konwentu. Organem uprawnionym do wyrażania zgody na publikację lub udostępnianie konkretnego klipu dźwiękowego zawierającego fragment obrad jest Rada Główna po zapoznaniu się z jego zawartością.
Ma cenzura.
Dziękuję. No, wydaje się, że po wysłuchaniu całego wniosku tam nie ma mowy o tajności, co zarzuca pan prezes, ale kto jest za wprowadzeniem tej uchwały do porządku obrad?
Myślę 6.
Bo
Mówmy wprost cenzury. Tak, za cenzurą!
kto jest za? Tak.
To jest za cenzurą! To jest za cenzurą, o prezes jest za cenzurą.
Uprzejmie proszę o ciszę.
To jest za cenzurą.
I tak, i proszę teraz komisję skrutacyjną o liczenie.
Mandatowa, panie przewodniczący!
No ale już nie może liczyć.
Jak to nie może, dopóki nie ma wybranych skrutacyjnych, jest mandatowa, no panie przewodniczący, no.
W ogóle nie może być głosowania, bo pierwszym punktem jest komisja skrutacyjna. No ludzie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Troszeczkę przygotowania, no pan przewodniczący jest nieprzygotowany do niczego.
Projekt regulaminu pan przeczytał i nie ma komisji.
Może pan Żółtek usiądzie?
Proszę wybrać komisję skrutacyjną, bo taki jest projekt regulaminu uchwalony przez konwentyk.
Proszę wykazać trochę przytomności i kierować się tym, jaka jest
Dokładnie. Pierwsza komisja skrutacyjna i potem...
Co tu się dzieje, rany boskie, ja nie wiem, no.
formułowana. Jest w punkcie czwartym wybór komisji skrutacyjnej. Proszę tą komisję wybrać, bo inaczej będziemy siedzieć tu 3 dni.
Ja nie wiem, no.
Dokładnie.
Może bo to polityka.
Brawo dla komisji mandatowej!
Jesteśmy od tego, żeby pilnować, żeby nie czytał z błędów. To będziemy tu siedzieć naprawdę bardzo długo.
Słuszna uwaga, uprzejmie dziękuję. Przed ustaleniem porządku obrad konwentyk proponował wybór komisji skrutacyjnej. W związku z tym przyjmuję zgłoszenia kandydatów do komisji skrutacyjnej.